Czy wy się obawiacie jeszcze, że ten wynik może zostać zakwestionowany?
Panie redaktorze, nie obawiamy się, bo my wiemy, kto próbował te wybory w sposób nielegalny i niezgodny z prawem wygrać i to na pewno nie był ani Prawo i Sprawiedliwość, ani Karol Nawrocki. Sobie pan postawić taką tezę, że wybory mogła sfałszować opozycja i to taka opozycja, która jest usunięta właściwie całkowicie poza, można powiedzieć, nawias jakichkolwiek możliwości wpływania na cokolwiek w kraju, bo tak nas przez ten ostatni półtora roku traktowano, to jest teza całkowicie absurdalna. Natomiast no, mieliśmy do czynienia rzeczywiście z grubego kalibru działaniami niezgodnymi z prawem po drugiej stronie. No, nielegalne finansowanie ze środków zagranicznych i to nie jest coś, co ja twierdzę, czy Prawo i Sprawiedliwość twierdzi, to udowodnili niezależni dziennikarze. Mamy raport OBWE, który zwraca również na to uwagę i tym się powinna Państwowa Komisja Wyborcza zająć i tą sprawę wyjaśnić, bo ona musi być wyjaśniona. Bo dopuszczono się rzeczywiście ze strony sztabu Rafała Trzaskowskiego, ze strony tych, którzy go popierali, ciężkiego przestępstwa przeciwko wyborom.